Hejka, hejka, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MrCodeRick, a my się widzimy w Ghost Reconie.
Random, please. Yeah. Mam nadzieję, że będzie Tomsk.
Dzieci nam widzę.
Wczoraj w ogóle nie gram na Tomsku.
Dobra, ja chcę Subpen, albo nie, Rooftop.
Na Tomsku. Ja dzisiaj dużo właśnie
Ale kurczę, widzę, że chyba będę musiał wyciszyć czat, ponieważ
uwielbiam klasę Assaulter. Serio, kocham tą
Tak.
mamy dzieci, niestety.
klasę.
A ty przecież na Rekonie masz zarąbiste rzeczy.
Zostałem.
Na pewno, słuchajcie, niestety przepraszam was za to, ale no będziemy musieli to zrobić.
No wiem, nie byłam teraz już taką klasę, tylko nie na supporcie.
Z góry przepraszam też za hałas.
Ten kot jest na parę razy?
Dobra,
Nie, niestety tylko na raz. Ale
wyłącz. Z góry przepraszam, że takie tło, jakie tło i że mówię tak po cichu i że będziemy tak źle słuchać, jakieś hałasy w tle będą. No ale to z winy takiej, że mam remont w domu. No i tatuś tam remontuje, więc nie chcę za bardzo, no wiecie, drzeć się przy tacie, a też staram się, żeby nie było słychać tych odgłosów w tle, nie? No ale dobra, okej. W takim razie lecimy. Myślę, że no to lecimy. No, ładuj, ładuj się. No welcome, welcome, welcome. Również welcome. Dobra. Co mamy za broń? Aha, no tak. Musimy, słuchajcie, grać. Musimy jeszcze kilka razy zagrać Reconem i teraz będziemy jeszcze musieli kilka razy z supportem zagrać. Czy z supportem, jak nie wiem, jak to się dokładnie wymawia, ale z racji, słuchajcie, takiej, iż muszę wykonać pewną misję, która dotyczy zagrania 10 meczy z każdą klasą. Czyli w sumie muszę zagrać 30 meczy, żeby w miarę jakoś ogarnąć, żeby, znaczy w miarę, żeby ukończyć jakieś tam dodatkowe wyzwanie. Lecimy. Dobra, dobra. I czy tu ktoś będzie? Czy tu mi ktoś... Dokładnie. Wow. Wow, ale mnie zabił. Jak mnie zjechał z shotguna. Czy wy to widzieliście? O kurde. No będzie ciekawy, słuchajcie, meczek chyba. Już tak ciekawie zapowiadam. Miejmy nadzieję, że uda nam się to przejąć. Za pierwszym razem idziemy do góry. Chociaż jestem Reconem, powinienem iść środkiem. To jednak myślę, że... No dobra, tu idą snajperzy, czyli spoko. Chyba mamy jednego albo nawet dwóch snajperów. Więc luz, tylko żeby oni szli... Oni idą do góry. No dobra, do góry w sumie też mogą w miarę jakoś tam ogarnąć górę.
Losing Alpha.
Tracimy alfę, czyli już poszli. Ojej.
O, nawet kogoś tam. Wow. Wow! Kurde, no dostałem tym.
Warning. Heavy casualties sustained.
Dostałem tym. No kurczę, wypadło mi z głowy.
Alpha lost.
Dobra, ja im może uda mi się zrobić im plecy. Oj! Kuźwa mać, shotgun. I ten sam kurde co na początku, widzieliście? Ajajaj, 36 życia, kurde, a mogło być tak pięknie, nie? Muszę jakieś kupić chyba ulepszony... Jakiś, nie wiem, ulepszony może dodatek. Jakieś wkładki kupić, bo... Kurczę... Wow! Kurde, skąd on strzelał? Nawet... Kurczę.
Securing Alpha.
Ciekawe, no ale dobra, okej. O kurczę, ale tu sobie nieźle ten nami pomiatał. Dobra, przejmujemy, słuchajcie. Nie, stąd raczej nam nikt nie... O wow, właśnie, właśnie, o to się bałem. O właśnie, granata możemy.
Alpha secured.
Kurde, plecy. Plecy, a jeszcze nikogo za nie zabiłem. No właśnie, tylko jedno przejęcie tak naprawdę mam.
Warning. Heavy casualties sustained.
No i tak, tak to kurczę kiepsko wygląda.
Losing Alpha.
Dobra, chyba lecimy na prawo, chociaż... Kurczę, no nawet nieźle się ogarnęli, nie? Znaczy mają... Rozjebie ci ryj. No on nieźle tam widać leci, nie? W tą grę. Dobra, chodź może tutaj.
Alpha lost.
Dobra, tu raczej chyba nic nie zrobimy. Właśnie, właśnie, właśnie. O kurde, jak pięknie, jak im pięknie plecy zrobiłem.
Casualties inflicted. Securing Alpha.
Medal napastnika jeszcze dodatkowo. O swojego strzelasz? Kurczę. Wow!
Securing Alpha.
Kurde, no kuźwa, dostałem. Szkoda, że tak później się zorientowali. Ej, pierwszy jestem, no proszę. Zobaczcie, jak aż 5 pod rząd zabiłem, więc nieźle poleciałem.
Losing Alpha.
Wtedy nieźle mi się udało zrobić te plecy im, bo oni się w ogóle nie zorientowali, że tak szybko im tam... No właśnie, dobra. Asysta.
Mhm. Kuźwa, za blisko stałem tego czegoś.
Heavy casualties inflicted.
Ty... Kurczę, bo jak się za blisko stoi, to on chowa broń.
Securing Alpha.
Ja nie wiem, czemu to jest takie dziwne, no. Kurczę, no.
Losing Alpha.
Tracimy alfę, słuchajcie. Znowu tracimy alfę, ale dobra. <clears throat> O, będą chyba nam robić plecy. <clears throat> Tak mi się wydaje.
Device fully charged.
Mhm, dobra. O kurde, ale było blisko. No ale dobra, nie udało się. <clears throat> Nieźle mi pojechał, słuchajcie. Nie wiem, co to była za broń. Nie spojrzałem, ale kurczę, nieźle. Nieźle nas jadą. Jestem pierwszy tak na razie, ale widzę, że tutaj polski Denas 14 nieźle też idą do góry, powoli się wzbijają. Kuźwa. O fuck. Jaki kurde. Trafienie krytyczne było w głowę, dlatego go tak zabiłem. To kurwa, no trafienie krytyczne, no sorry. Takie życie, nie? No ogólnie nie odpisuję ludziom na mecz, jeżeli są wulgarni, bo to uznaję, że nie ma sensu po prostu pisać. O kurwa! A, przepraszam, ale mi ten... Aha, no tak, bo ten, on tak nieźle...
Losing Alpha.
A, ale ja mu nieźle zadałem obrażenia, jak ma trafienie krytyczne, no to nie moja wina, ja strzelałem na oślep. A jeżeli mi to zgłoszą i będą chcieli o wyjaśnienia, to im po prostu pokażę film. To jest chyba najlepsze, co w tym momencie można... Medal dla najcenniejszego. Przegraliśmy. Co prawda ja się bardziej zająłem zabijaniem niż przejmowaniem, no ale dobra. Najlepszy rekon, no proszę, dużo mi... Znaczy, no trochę dużo mi nawet brakowało. Nawet dostałem jedną gwiazdkę. Czyli super. Chociaż przydałoby się 3 gwiazdki, żeby... No, czy 3... Tak średnio, nie? 3 gwiazdki to dostanie się do AAA, do strefy AAA, nie? A ten Amory, coś tam, coś tam. Kurczę, o kurczę, ale mi ten... <gasps> Plecy nam robią, fuck, czemu nikt nie powiedział, żeby plecy im też zrobić? No i dupa, no i dupa.
Losing Alpha.
Ja nie chcę pisać. Ani do oddziału, ani do swojego. Dobra. Dobra. No to co złego to nie ja.
Oj.
Alpha lost.
Tu ich nie ma. Dobra, no to biegniemy. Lecimy do góry, zrobimy im plecy. Jestem ciekaw, czy uda mi się zrobić im tak po prostu. <gasps> Oj, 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 oj. O kur... Z góry? Z góry. Ajajajajajajajaj. Kurczę. A plan był piękny, nie? Oj.
Warning. Heavy casualties sustained.
Ojej, oj, kuźwa, cholera mać. Kurwa, było tak, można by tak pięknie, ale kuźwa nam plecy robią, ja pierdyle. Normalnie nie, idę w prawo, wiecie co? Idę w prawo i to będzie chyba najbezpieczniejsze, co można w tym momencie zrobić. I tak mamy ten... I tak nie możemy nawet tego przejąć, bo w tym momencie, kurde, oni są tak dobrzy, no dobrzy. Mają dwóch, którzy nawet... Chociaż ten rozjebie ci ryj nie jest... Ciężko mi powiedzieć, jaką ma broń. Musiałbym to zobaczyć w statystykach, czy jakiej on broni używa. Że jest taki dobry, bo może, kurczę, nie wiem, tak dziwnie zareagował, jak zabiłem go, albo jakieś dziecko, no albo ktoś, kto cheatuje i kurczę, nie wiem co. No właśnie. Kolega się tak niech nie wychyla. No i dobra. Dobra, okej. Tylko ja nie wiem, czy oni mogą... Z której strony oni teraz mogą przyjść? Dobra, oni z tej nie przyjdą.
Alpha secure.
O, pięknie właśnie, o to chodziło nawet. Bym powiedział.
Losing Alpha.
O kurde, plecy mi zrobili, ale mnie ten... Dezaktywowali. No dobra, okej. No bo jestem pierwszy, więc nawet nie jest źle. Więc powiedział, nawet jest dobrze. Tylko, no trzeba by to przejąć, nie? Jak na przykład zaczynam przejmować grę, bo kurczę, zobaczcie, ile razy tak jest. Ludzie tu się bardziej zajmują zabijaniem niż celem mapy, bo tak naprawdę celem mapy jest przejęcie. Kurczę, giń. Tej kolego, tak nieładnie od naszej strony. <laughs> Pięknie to zrobiłem.
O fuck. Skąd? Plecy, nie? Tak to myślałem, że ten gościu mi to zrobi, bo... Co? Coś dostałem, jakieś dodatkowe punkty. Chyba asystę. Bo... Kurde, no znowu nam przejęli.
Alpha lost.
No dobra, wiecie co, idziemy do góry. No i trzeba to jak najszybciej tam znowu przejąć. Przynajmniej zrobić remis, żeby była dogrywka. No, to nie jest głupie. Zrobić dogrywkę w tym momencie i wtedy wygrać to. Czyli 2-2 wygrać i jedno przegrać i wtedy będzie wygrane, nie? 2 do 1. No fajnie by było. No ale dobra. Chociaż pamiętam, że była jakaś mapa niedawno, jakiś czas temu.
Securing Alpha.
Wow, kurde, tamten śmieć mnie zabił, cholera. Aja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 j. Kurde, no nie udało się. A myślałem, że ten granatem go tam dosięgnę. No ale widzę, że on mi uciekł, nie dość, że mi uciekł, to jeszcze mnie zabił. Więc taka mała lipa. Dobra. W ogóle kupiłem sobie, słuchajcie, ostatnio... O kur... Kupiłem sobie, słuchajcie, ostatnio nowy celownik. Celownik otwarty, lunetę, znaczy chyba lunetę otwartą bardziej nawet to się nazywa niż celownik.
Losing Alpha.
Dobra. O, już go zabili. Albo zwiał. O kurde.
Securing Alpha.
No nieźle, dobra, może ja im zrobię plecy.
Overtime.
O kurde, kurczę, myślałem, że się uda, że go tam strzelę. Albo przynajmniej ujdę za osłonę, nie? Ale nie udało się.
Losing Alpha.
Bardzo duże prawdopodobieństwo, że zrobię nam teraz plecy. No, kuźwa, wiedziałem, że to zrobi. Ach, kurde, dwa razy pod rząd zginąć. Obciach, nie? Dobra, lecimy na prawą stronę, bo ta strona jakoś mi nie idzie. Wolę jednak iść, chociaż kurczę, no.
Securing Alpha.
A, właśnie, właśnie, może to przejmiemy. Może by to przejmiemy.
Losing Alpha.
Ale kurczę, raczej ja wam nie pomogę, bo w ciągu 15 sekund nie jestem w stanie dobiec do góry.
Warning. Heavy casualties sustained.
Nie, nie jestem. Tak, a czemu po takim długim czasie mi chcesz powiedzieć, że poniosłem ciężkie straty? Kurde. Pierwszy jestem. Jakieś hałasy w tle. No ale dobra, okej, dwie przegrane. No ale jestem na pierwszym miejscu, czyli można by powiedzieć nie najgorzej.
No, czas trwania meczu 12 minut, no 13 tak naprawdę. Więc spoko, spoko, spoko czas. Łupy, srebrna skrzynia, tylko srebrna skrzynia, pułkownik, trójeczka. No nie mam, słuchajcie, za bardzo czasu grać w tą grę, więc... No widzicie. Dobra. No to jeszcze muszę troszeczkę sobie pograć, bo dałeś się nawet ukończ 10 meczów jako każda z trzech klas. Assaultem już wszystko wypełniłem, teraz robię Recona, później supporta i z supportem będzie problem, bo w supporcie nie mam tak naprawdę żadnej, nie wiem, broni. No nawet ta jest niezła, nie broń, no ale dobra. Mniejsza o to, słuchajcie. Ja się z wami żegnam, dzięki za wasz czas, jak się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniacie. Do następnego odcinka. Pa, pa.